Siema, z tej strony Detektyw Nachos, jest Super Game w Garry's Moda, ze mną są Jakubek,
A Nachos nie w Minecraft.
Jak...
mister Sandwich.
Jakuzo.
Jak, a, Jaku...
Witam.
A masz nick w Garry's Modzie Jakubek.
No tak, ale na YouTubie inaczej się nazywa.
No to Jakuzo, mister Sandwich, Bagietka oraz Wiadro.
Na, Nachos ma zerowe I Q.
Teraz ja się przywitam, chwila.
O, bagiet.
Chwila, chwila, chwila.
Dobra, to...
Eee.
A. Siema, z tej strony Sandwich. Dzisiaj gramy w Pedobera, takiego super pedobera z bagietką, wiadrem, dziwne, nachosem i jakuzą.
Odnaleźli mnie. Nie wiatrem, Domianem.
Witam.
Przywitajcie się.
Dobra, jestem pedofilem, znajdę was, dziewczynki.
O nie! Moje podejrzenia stały się słuszne.
<laughs>
Jaki...
Zawsze wiedziałem o tym.
Gdzie jesteście, dziewczynki?
Jaki ja jestem mały, Jezu.
Nachos, zawsze wiedziałem, kim jesteś.
E, e, ty, tylko jedna rzecz, proszę nie kupować tych power-upów na zmniejszanie, bo to, bo to, to, to nie.
No ci.
Ale mam dobrą kampę.
Ej, czekaj.
Minecraft.
<laughs> Ej, ale to jest fajne.
O.
No nie, czemu mi laguje, no.
Gdzie jest?
Dobra, będę się ruszysz.
O! mister Sandwich. <laughs>
O.
Bo Nachos...
Cześć.
Nachos, bądź przyjacielem, znamy się rok. Proszę, nie rób tego.
Co to za broń? <laughs>
Co to było?
Wiadro, nie ma kupowania broni.
O, presto R.
Macie umiejętności pod R. Chodźcie, dziewczynki, gdzie jesteście?
<laughs> Ale mali jesteście.
Chowaj się, kucaj.
A, nic wam nie zrobię, wcale.
Kto jest? A, Nachos jest pedofilem.
Wcale.
Ona jest w pokoju kinowym.
Nie!
Nachos, bo... Nachos, czemu masz R P G?
<laughs>
To konfidencie. Nie ma mnie.
<laughs>
Znalazł...
Nie!
A,
W T F, co się stało?
easy.
Czemu masz bazukę?
A, bo znalazłem ją, na ziemi była.
<laughs>
Dobra, pedofil
Pedower z bazuką.
Ej, czemu znajdujesz na ziemi bazukę?
zwyciężył.
No, a jak? Od teraz masz, y, od teraz nie jesteś detektywem.
Dobra.
Dobra, ej, kto, kto tu jest?
Ej, bo to, ej, musimy hide and seek, no, ej, koledzy.
No ej, Jakubek, chodź.
Znajdźmy jakąś ciekawą kryjówkę.
Gdzie jesteś?
Chodź.
Bagietka, chyba masz już skina jak.
Gdzie jesteś?
Tu, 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 chodź.
Serio?
O, o.
Co się stało?
No.
Dajesz tutaj, tutaj. Kliknij se
O nie!
O, losuje się moc.
C i, i się jakoś ukryjmy
To jest...
O, ale fajnie.
tutaj.
Z tym misiem.
W... Suń się. Kurde, nie ma push moda, ale bez sens.
O. O, ja się tu schowam.
Jak coś to, jak coś to patrzcie, co mam.
Tu.
A czemu, czemu wy jesteście takie małe, a ja taki duży?
Ej, zapomniałeś push moda.
Poczekaj.
Nie no, nie zmieniaj. Push moda zapomniałeś na czas.
Dobra, n- najlepiej to yy,
Lol, wi...
E,
brać pod...
Dobra. O Jezu, patrzcie na moją pelerynę!
Ej, ci się baguje słodko.
mogę się ruszać?
No, weź się wyłącz ten powiększenie, no. My też później będziemy mieć to powiększone.
Ej,
Weź się
No a wy,
bo ja się ruszyć nie
powiększ.
wy przecież...
mogę.
Ale ta peleryna ci się baguje, Jezu.
Wy... Ty jesteś pomniejszony? mister Sandwich, czy nie?
Ja tak.
A ja chyba nie.
Właśnie chyba tak.
Ty nawet jak,
Halo?
Ej, to weź włącz powiększenie, znaczy będziesz miał trochę trudniej.
jak ja stoję, to mnie nie widać.
Halo?
My, ja, ja ci mówię, my też będziemy mieć trudniej innym razem, o.
Ruszać się nie mogę. Fajnie, stoję w miejscu i się ruszyć nie mogę.
A wy w ogóle gracie na trzeciej osobie, czy na tej pierwszej?
Ja na trzeciej. A kto, kto jest pedofilem?
Ja na pierwszy. O nie!
Ja! I się ruszyć nie mogę.
Ej, to musimy trollować.
Ha, pan pedofil się nie może ruszyć. O nie, podpaliłem to.
No dosłownie ty stoję w miejscu, się zablokowałem chyba jakoś czy coś.
A.
A mnie nie ma.
Dobra, y, jak coś, jak zablokowałeś się na propie, to pod Enter możesz rozwalać propy.
O! No i właśnie nie mogę.
<laughs> Każdy.
Pod Enter możesz.
No klikam Enter.
O.
Ej, daj...
O B.
Jej, dziewczynki są bezpieczne.
O! O! Ej, ej, weźcie wchodźcie we mnie.
Ej, to jest nie fair, daj mi klipa.
Co?
O! Pa...
Weź nie mów tak.
Pa, patrzcie, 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 co można tu zrobić. O tak!
O jest!
Ktoś zginął.
<laughs> Udało się.
Proszę bardzo.
Ej, push moda nie ma, no nie mogę ciebie zepchnąć.
No nie, nawet no clipa włączyć nie mogę, fajnie.
E, sandał, przestań.
O, sam jesteś sandał.
To, żem se pograł. Fajnie.
Y, włączyć ci no clipa?
Tak, proszę.
Już. E, to jest fun czy w czym?
I ty cieć.
W utility?
O nie,
Tak. No clip. E, dobra, wiadro. Masz no clipa?
O, już, już, no, zabieram.
Już nie masz no clipa.
Dobra.
nie, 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 nie!
Co? <laughs> Co to było?
O nie, pan pedofil jednak skacze wyżej.
O nie.
O, widziałem.
Mm.
Znaj...
To będzie tutaj, będzie tu,
Je, jestem przy bibliotece, panie pedofilu.
będzie tutaj dużo przecinania. Znaczy wycinania bardziej.
Panie pedofilu, jestem w bibliotece.
Fajnie, gdzie jest biblioteka?
Na dole samej.
Mhm. O. A, wiem, tam kiedyś złap...
Ale powiem...
O!
O.
O nie, kurczę, nie zdążyłem użyć umiejętności.
W ogóle co te kulki robią?
E, nie wiem.
Ktoś jeszcze? Kto jeszcze? Bagietka żyje.
A, jak...
Nie ma mnie. Nie ma mnie.
E, dobra kryjówka.
<laughs> W bibliotece siedzi, kurczę.
Nie ma. E...
<laughs> Nie no, już pięć sekund zostało i tak nie zdąży.
No nie! Nie ma mnie.
Zaraz wygrasz.
O, już biegnie, już biegnie.
Dwa, jeden.
Kurde!
Je!
Dobra,
O nie, pedofilowi się nie udało wszystkich dziewczynek złapać.
Co to było?
Sekundy zabrakło.
Dobra.
Ej, o dobra, już myślałem, że zablokowałem się
C?
O, kto to, kto to, kto to?
Ja nie mogę tu skakać.
Ja.
Halo.
Dobra, cho, chodź, chodź, to pokażę ci fajną kryjówkę, chodź.
Ej, mam, mam benzynę. Mam benzynę.
Co?
Ale cicho. Mam benzynę. Nie.
Chodź tu, chodź tu.
Chyba wiem, kto to jest.
O, dobra.
Ej, gdzie się spawnuje pedober?
I patrz, e, różnie.
O nie.
O, patrz, skocz se tu.
Co?
E, jak się włącza?
Jak zamknąć drzwi?
B T F. Kół klikłem i coś mi wyskoczyło.
O, bagietka będzie mnie gonić.
Okej. <laughs>
Bagietka, bądź
Ale mam
A!
spotkamy tutaj czasu.
fajnego skina.
Czekaj. Jak się otwierało?
A, bagietka nie pasuje.
Ej, można puszczać tanty!
Pedofile.
Pod F trzy się włącza okienko tantów.
Kurde, spadłem.
Bagietka, wiem, że tego nie, nie oboje.
Jej.
Ej, a te coś pod T ma tylko jedno użycie?
Jezu, pedober, o nie. O Jezu, pomocy.
Czy kilka?
<laughs>
Ej.
Ej, a gdzie ty poszedłeś?
Nie! Nie!
Jej.
Nie!
Czekaj.
Biegu!
Ej, pytanie było, czy co? Ej, można puszczać tanty. Fajne to.
Dobra, to to się wytnie.
A gdzie ty w ogóle sobie poszłeś?
Co robi w ogóle ta śmiesz? O, jestem niewidzialny, X D.
O nie, o nie, o nie.
Wysiekaj lepiej.
Panie pedofilu.
Ale kampa, dobra, Jezu.
Kogo?
Wiadro.
He.
Ledwo co ci widać.
No, powiem tyle, mam doświadczenie w chowaniu przed naczosem.
<laughs>
Trauma z dzieciństwa.
Żebyś...
<laughs>
A ja właśnie se otwieram parasol w dupie.
Mm.
To, to jest taka podpowiedź w sumie.
A, anal?
Ej, jak chcesz mnie znaleźć, to podpowiem, że jestem na dworze.
Myślałem, że to powietrze to dostępno.
Panie szanowny pedofilu, jestem na dworze.
A ja, ja nie...
W ogóle... Już jest piąta runda.
No to zaraz ciebie znajdzie.
I trz...
Ale najpierw... Na, nie zaczęliśmy od pierwszej rundy, więc wiesz.
A.
Panie pedofilu, gdzie jest pan? Jestem na dworze.
Ej, na czas podzielimy się potem tym kontem Steam, chcę pograć sobie Warsaw.
No ta, spoko. Ej, a w ogóle weź ktoś spójrz na mnie.
Ja nie mogę, bo ja wygrywam tę rundę właśnie.
E, jestem na dworze tą dziewczynką.
Bagietka mnie nie pokona, jestem za potężny.
Ej, ktoś zginął? Ej, nikt nie zginął?
Mm-mm.
To bagietka, znajdź nas.
Hmm.
No zaraz znajdę, nie wiem.
Czekaj. O, dobra, widzę pedobera. Musi się wypróżnić.
O Jezu, ktoś strzela. O nie! <laughs>
E, ja, ja to zrobię, że to będzie jako pierwszy, jako na filmie. <laughs> Wstawka.
O Jezus Maria. O, a na górze jest jakaś dziewczynka. O, kąpie się.
<laughs>
<laughs>
<laughs> E, pedober jest.
A wygrałem, tak? Lepszy.
Znowu!
Jezu, ale dobra. Ej, ale weźcie, weźcie mister Sandwich i wiadro, wyłączcie se super zmniejszenie, bo to jest w sensie trochę O P.
Ja nie jestem super zmieszany, a nie wiem, jak się nawet bierze.
To dobrze, bo, bo tego nie robimy. Ej, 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 kto, kto to jest? O, bagietka, chodź, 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 zobacz.
Ej, ja nie mam pomniejszenia żadnego, co ty gadasz.
Gdzie?
Ta? A to masz jak mały skin.
No.
A Jakubek też.
O, dobrze.
O, ja, ma, ja mam większego skina od Jakubka. <laughs> Nie, spadłeś tam!
Właśnie tak spadłem i biegłem w tamtą stronę i nie zauważyłeś chyba.
Nie!
X D. Dobra.
Ej, co mam zrobić?
No, no znajdź.
Czemu ty się rumienisz?
A, a w ogóle patrz, pa, patrz, co jest na tej ścianie.
Nie wierzę, co się stało.
Rzeczy po twojej lewej stronie.
Ty, to szuka.
Rzeczy po twojej lewej stronie.
Cześć, Roberem. Nie wierzę, że to, że mi się to udało.
E, zrozumiała. Robię słow słowiański przekuc.
O nie! Spadłem też tutaj. Chodź, bagietka za mną.
Ej, nie coś, ale Pedober tak jakby biegłem mu na twarz i nic nie zrobił.
<laughs> E, widzisz mnie czy nie?
Ciebie?
A.
O, shit!
Widzę. A, ej, a w ogóle patrz, jak się wskoczy na tu, patrz na mój cień tutaj.
Chodź tu!
No.
I, i, i ja latam.
Harry Potter.
<laughs> O lol! Nie spadłem! <laughs>
X D.
Dobra. No szukaj.
A w ogóle widzi, widać te spray czy nie?
Tak. To...
Nie.
Ja nie mam spraya znowu.
Jak ty to robisz?
Pod F trzy ci, ci się otwiera po pierwsze point shop, ale to zamykasz sobie point shopa, czyli to duże okienko i masz to małe okienko. O!
Bo ubrania też są różne.
Tak, ale właśnie nie, nie zakładaj, nie zakładaj.
O, widzę pedobera jak biega.
Gdzie jest?
Nie, Jezus strzel.
O nie! Strze-
Ale to nie ma sensu, jak to bez pedober może mieć broń.
ale on nie może zastrzelić chyba.
Weź ty się lepiej przygotuj.
O nie!
O, ale mam teraz piękną twarz.
Aha, minął mnie! Ej, ja wskoczyłem w tamto miejsce, gdzie byłem i mnie nie zauważył.
Ej, ale ja wbiegłem na...
Co?
A ja sobie siedzę z wiadem.
Ja wbiegłem mu na twarz. Ogarnij, ja, ja wbiegłem mu na twarz i on mi mnie nie zauważył.
Jakim cudem?
Czemu sandwich się w ogóle nie odzywa?
Ej, a wiecie? A to ja, ja was poszukam.
Co jest? Ej, bo różne rzeczy są.
A w ogóle jakim cudem ty mnie zabiłeś z rakietnicą, skoro ja byłem daleko od ciebie?
A, fajnie.
Ej, ale to proszę nie strzelać. Dobra, ja powiem ci tak. Ja teraz... E, kurczę, jestem na parterze, o. I...
I bawi się tym.
O! I robię, i robię bardzo damską czynność.
Gotuję.
Narzekasz bez przerwy?
O nie, to złe było. Dobra. Wyścig z numerem, kto pierwszy? <laughs>
A!
Elo.
A!
Elo, mam twarz melona.
Jak Need for Speed.
Jest! <laughs> A tu już koniec mapy był. Bez sensu. <laughs> mister Sandwich pisze.
No.
Je. Yeah. O!
Co widzicie na
Bagietka i kto? I Jakubek, siema tutaj. Ej, patrz, Jakubek.
Ile mi trwa nagrywanie? Czekaj.
Widzisz mnie?
No dobra. No widzę cię i co?
Patrz tu!
Uuu.
Ej, nie mów, że ty szukasz.
Nie.
Szukasz?
Nie.
A, to dobrze.
Kto szuka?
O, shit!
To szuka.
Chodź, bagietka. Chodź tu, bagietka.
Gdzie?
Tu.
Gdzie?
Na dół. Tu. O, co to jest?
Gdzie?
A to siema.
Siema, patrz. Jezus Maria, tę krywkę pis.
Nie!
Jezus, ty masz melon! O nie, pedofil. Aaaa!
Cześć!
Ja mam dość dobrą kryjówkę.
Panie pedober, idź se pan!
Czemu?
Bierz go.
Ojejciu!
Lubię małe dziewczynki.
Bierz go.
O nie, a już mi się losowała umiejętność, to bym coś zrobił.
Znaczy, oboje, oboje tego chcesz.
A ogólnie te kulki, jak zużycie, zużyjecie umiejętność i jak wejdziecie w te kulki, to wtedy znowu wam się losuje.
No.
I to działa i dla...
A ta twoja to mnie zabija chyba.
Nie. I to działa i dla pedofila, i dla... E, dziewczynek.
O, to chciałem.
Jak coś źle brzmi w ogóle.
<laughs> Co no, że pedofil, no taki tryb, no sorry.
Siema. Może w kibelku ktoś się chowa. Nie ma.
To został sandwich. Sandwich powiedz melon.
Nie, nikogo w kibelku nie ma.
Halo, gdzie jesteś?
Sandwich został? No.
No sandwich został.
Tralalalo.
E, daleko, daleko.
Daleko, o, w drugim końcu domu, powiem ci tak.
No. Dalej chyba wybiec nie mogłeś.
Coraz bliżej jesteś, ale nadal szału nie ma.
Sorry.
O, w ogóle jest taki fajny balkon.
No.
I wyżej, wyżej.
Nadal zimno. Nadal zimno, mówisz?
Na piętrze.
Wyżej czy niżej?
Wyżej.
Ej, ale w sumie ciekawe, czy można wejść na przykład do wody. To była mega...
E, raczej nie można.
Mm. Ej, <laughs> nie podpowiadać X D, ej, a on nas słyszy.
A. O, faktycznie. A jak ja wcześniej tu wchodziłem jakby, to mnie zabijało.
Dobra, niech te, teraz już nic nie podpowiadamy, tylko nie podpowiadujemy, czy nie podpowiadamy.
Tak? Ale, o Boże, ale on ma kryjówkę. Nie ma...
No, to ona jest taka, ale nie wiem jaką ma umiejętność, ale jeśli ma jakąś dobrą umiejętność, to, to może porobić.
Dobra! To teraz czas się zacząć.
<laughs> No o nie! <laughs> Ej, ej, dobra, mam pomysł. Ustalmy coś takiego. Um, Pedobear może używać broni tylko kiedy jeszcze nikogo nie złapał.
No co jest?
X D! Ale opluty! Opluty! U, u, u. Opluty! I sandwich jest dobry w to.
What the fuck?
Robi strict... Sandwich robi stricte damską rzecz. Jest w stricte damskim
Yy,
Narzekanie.
miejscu.
sra- Sra w kiblu.
<laughs> Ej, ale ja nie wierzę, co tu się stało.
Ej! Te, dziew... Te dziewczynki mają w oczach jakieś, kurcze, dziwne coś.
E, w ogóle miałem slow-mo.
A no, jak jest blisko tego ostatniej osoby, to jest slow-mo. Nie wiem czemu, ale to fajne.
No. To jest ostatnia runda, czy co?
E, ej, nie wiem.
Bo jest osiem na osiem.
To nie wiem, co się stanie potem.
W ogóle widać mojego melona zamiast twarzy.
O, zgadnijcie, kto jest pedofilem.
O nie, nachos.
Oh no.
O nie.
Już was łapię, dziewczynki, wy moje małe.
Oh no. Co my zrobimy?
Dobra.
Tylko nie to.
I ju, cyk, i cyk.
Kurde!
Dwie dziewczynki.
<laughs> Zapegowałem.
Tego. Be- bo zadzwonię na policję.
Dobra, to tutaj chyba zakończę odcinek potem.
Dobra.
Bo...
Użyłem radaru, wiem gdzie...
Bo u mnie to już jest dwadzieścia minut.
Ta? U mnie siedemnaście, osiemnaście.
A czym nagrywasz?
E, O B S-em.
No ja też. Dobra kampa.
O, hej!
Serio? Weź.
O, <laughs> witaj! Pani wiadro.
E, wiesz co by się tu przydało?
Co? Skąd on mnie widzi? Czemu on mnie widzi?
<laughs>
Nie, to nie ja byłem.
Do tego.
Jeszcze jedna osoba została?
Tak.
Nie, wcale nie.
Uuu. Nawet się nie chowa. Wiesz, wiecie kto to jest Pennywise?
O!
Nachos nie. Kurna!
A, bo ja widziałem twoją kopię. Ej, czemu? Włażę w ciebie. A, bo trzymałem krzesło, dobra.
Dobre slow-mo, jak w Matrixie.
Czemu tu jest slow-mo?
A, ha, ha. O nie!
Czemu to jest tak dobre slow-mo?
Ej, z-, na nic nie głosujcie, jeśli <laughs> można. Albo ej, nie, w sumie to ko-, koniec odcinka, yy, i elo.